Cześć, z tej strony Kuba z kanału Paku i dzisiaj chcę, tak jakby Q&A robimy i chcę wam powiedzieć kilka rzeczy odnośnie na przykład naszego teamu w Fortnite. Dobra. Nasz team się nazywa Team Pro po pierwsze. Po drugie to kurde, robię go razem z Patrykiem, czyli z... No jesteśmy ogólnie założycielami tego kanału. Powiedz, Patryk, coś o tym teamie.
No, mamy team Pro, mamy Discorda.
Tak. Mamy Discorda.
Zgłoszenia pisać można w opisie.
Link w opisie będzie. I możecie dołączać oczywiście. I co jeszcze? Mamy tam chyba już z 10 osób. Jest nim ogólnie też na przykład ten Buszu, z którym gram i Chrobson.
7 osób.
No. Bo ostatnio mieliśmy taki incydent z takim... O nie, ale mi się o nie wolno. Mieliśmy ostatnio incydent z takim chłopem, który był ogólnie taki toksik, można powiedzieć. Ale nieważne.
I ona loa.
Aj, Karol. Dobra.
Ej, ale na mnie idzie tak słabo.
Kurwa mać, dwóch na jednego.
Ej, a na mnie idzie tak słabo.
Dobra. I co jeszcze możemy powiedzieć?
Ej, co nie?
Na pewno możemy powiedzieć to, że na przykład na Discordzie są różne rangi, powiem.
No mów tam coś jeszcze.
Znaczy już mówię w sumie, że na Discordzie są różne rangi. Jeśli na przykład chłop roześle do znajomych, to ma rangę zaufany. Jeśli chłop jest dobry, ma rangę najlepszy w teamie pro. I jak ktoś przejdzie rekrutację, to jest ogólnie członek teamu pro, taka nazwa rangi. Ja ogólnie jestem administratorem, a Patryk jest założycielem takiego jakby serwera. I Chrobson jesteś założycielem.
Dobra, jeden dostał został.
Ile ich tam jest?
Ej, Kuba.
Jestem z powrotem po małym cięciu, ale no. Co ty, Patryk, masz za kilof w ogóle?
Tej od... Ja tu.
Aha, dobra, ja myślałam, że taki inny. Dobra, mniejsza z tym, ale co jeszcze chcieliśmy powiedzieć? Chcieliśmy powiedzieć na pewno, że administratora na naszym Discordzie zostaniecie, jak wbijecie milionowy level, co na pewno nigdy.
Zaufanego dostaje się jak ten. Jak to gospodarz.
Jak się do kolegów na przykład linka ten wyślę, czy coś takiego.
Dobra, ej, oni mają mało.
No, ale ja sam powiem.
Dobra. Ocencie w ogóle w komentarzach, jak gramy, czy jesteśmy pro, czy jesteśmy noob, bo mi się wydaje, że my jesteśmy wszyscy noob, ale nieważne.
Ja jestem trochę toksik, ale
No, to jest trochę toksik.
To jest on.
Karol, to ty jeszcze powiedz, kto to jest off, ale nie wyzywaj, nie?
Co mam powiedzieć? To jest zły człowiek, trochę ułomny i trochę dziwny.
Tak jak ty.
To nie było.
Biało ma. Plecy masz, Patryk.
wiem, no, przecież dwóch to nie pokonam. I jak ciężko.
Ostatnio mieliśmy w teamie, jeszcze jedno chcę powiedzieć, ostatnio mieliśmy w teamie takich dwóch dobrych graczy. Jeden grał od chyba drugiego sezonu, czy tam od pierwszego, miał dobry taki sztandar miał, a drugi też był dobry, ale ogólnie chłopy, no po prostu nie lubię takich ludzi, co nie czytają regulamin, ponieważ no, regulamin jest ważny. Czyli nie możecie nie wiedzieć, dlaczego zostaliście wyrzuceni z teamu i wiecie, o co chodzi. Nie lubię takich ludzi, którzy myślą, że regulamin to tylko takie,
Zdążyłem.
wiecie, że takie byle co ten regulamin, a ja serio się staram na ten regulamin i wiecie, chcę, żeby to czytali członkowie ogólnie. Na przykład jak macie 4 ostrzeżenia, to wywalamy was z teamu. I ostrzeżenie może być za to na przykład, że dostaniecie, że na przykład <clears throat> użyjecie więcej niż 3 emotki, albo wyzywacie kogoś, czy jakąś dramę zrobicie sobie i jeden na jeden będzie o to. Dobra, ja tu się zagadałam, a jeszcze a my przecież gramy do 30. No, już nie da? Ale łatwo z dwójką. Dobra, ciąć, ale no tak wyszło. Dobra, i co jeszcze można powiedzieć wam? Bo ja mam tyle, że mam 14 lat. Fortnite'a gram już długo trochę. No.
No na strzała mnie biorą. Co jest, kurwa?
Ej, ale nie idzie nam tak źle.
Kasper, weź się pomyśl.
Ja was obijam do
No nie. Dobra, dobra, powiedz Patryk coś o sobie. Coś takiego.
Mam 11 lat.
Dobra, tyle. <laughs> I lubię mopsy.
I lubię oglądać mamę.
Dobra, więc tak. Karol, powiedz coś o na przykład teamie. Nie wiem, czy coś tam.
Aha.
Czy no.
Trupek, co ty zrobiłeś? On miał 60 HP.
Powiedz Karol coś o teamie. Czy jakaś fajna atmosfera jest, coś takiego?
No co jest?
Ja coś o sobie mam powiedzieć?
No powiedz coś, Karol, o teamie.
No, mam prawie 14 lat i lubię placki.
Ja lubię placki, dobra. I lubisz wszystkich w teamie, czy jakieś masz dramy, coś takiego? Czy wszyscy w teamie są nasi fajni?
No, nie lubię takiego ofa.
Ofa, no taki jeden użytkownik jest, który jest taki, można powiedzieć, że niemiły dla niektórych. I taki no.
O nie.
Ej, teraz musimy ja sam szczerze.
Tu.
Teraz niech coś Robson powie.
200 dostał. Dobra. Kacper, powiedz coś o teamie i ogólnie o członkach. I o sobie też możesz.
Kto?
Tyle? Tyle już, dzięki.
Ja?
No tak. To będzie odcinek ogólnie bez...
Jestem w teamie i mam 17 lat.
Ma 17 lat, jest w teamie, a team jest ogólnie do 19, więc wiecie. Karol, co mówimy?
Kuba minus tu.
Dobra, wjechamy. Nie ma szans. Dobra. 7-1 w ogóle robimy was jak dzieci. Dobra.
Ale my jesteśmy trochę słabsi. Gramy krócej.
No. I ogólnie chyba 5 użytkowników z Teamu Pro gra na PlayStation i 2 na Xboxie, jak nie 3 albo 4 i 1 na PC-cie.
Dwóch na chyba.
Jest ten Patryk właśnie. No i gramy sobie na PlayStation. Dobra, ja tu muszę zabijać, a nie kurde. Kilof, kilof, kilof. Dobra.
Ej, i nie mogę budować, bo miałem laga.
Tak, no. <laughs> Nie mów.
No tak, bo ja mam takie lagi.
Dobra.
Bo mam myszkę od kompa. Ma 10 lat.
Team, pamiętajcie wszyscy, którzy oglądacie ten filmik, że Team Pro wszystkich chce. Nie tylko tych pro, tylko tych też słabszych. Dajemy każdemu szansę. No wiecie, o co chodzi.
Pamiętajcie, taki pan Off jest złym człowiekiem.
No dobra, bo nie lubi placków.
No. Boczek.
Ale jest taki zły człowiek. Właśnie.
Idą, idą tu. Tędy. Plecy mamy. Plecy!
Tak, teraz chciałam...
Dobra.
Ej, ale coś mi dobrze idzie. Widzicie, jak ja robiłem? 3, 2,
Tak, widzę właśnie.
No.
Dobra. Co jeszcze możemy powiedzieć?
9-1.
Subskrybujcie na pewno kanał i zostawcie lajka.
Do 30 gram.
No dobra.
Tylko
Dobra. No to chyba będzie tyle w tym odcinku. Jeszcze chciałam powiedzieć, że przypomnieć wam o zostawieniu lajku i suba.
że żelki Haribo są Żelki Haribo są przepychota.
Dokładnie. I jeszcze chciałam powiedzieć, że do Teamu Pro możecie, jak chcecie oczywiście. No to mi przeszkadza, mogą być słabsi, jak i lepsi gracze.
Kurde, blisko było. Dobra, i jeszcze...
Nie no, widać, że tutaj jest tanko ma.
Tak, dobra. I jeszcze ostatnia rzecz w tym odcinku. Zobaczycie sobie nasz gameplay czy coś takiego. Jeszcze jedna runda. To teraz tak jakby bez Q&A, tylko będziemy sobie grać.
Nad parę rundek możemy zrobić.
Możemy zrobić dwie rundy max, albo trzy.
Głupie tego, bo takie ściany.
Czemu?
Jesteś śmieciem walonym.
Dobra, i jeszcze dwie rundy. Ale no ogólnie powiem wam, że team się rozrasta i jest spoko. Jeszcze jakby nam się na YouTube powiodło, to jeszcze lepiej.
Jak macie swoje teamy, dawać sparring.
Jak macie teamy, wpiszcie w komentarzach albo na Discordzie. Link będzie w opisie. Jak w ogóle Patryk da.
Mamy chyba około 7 osób.
No, bo ja bym chciał boksy 3x3 albo 3x4, czy coś takiego.
Nie umiesz grać w łóż.
Jakby nie wiem, to jest trochę słaby.
Co to się dzieje z tymi edycjami? No Kubak bierze na trzeciego, dobra. No i ostatnia runda.
Już nie ma tu nic na
No dominujemy, no co można powiedzieć. PlayStation najlepszy, jak zawsze.
Jak ja mam jedną osobę w teamie, to ja tak jakby w teamie, taki pro. Nie, pro to dużo. Chodzi, że PC.
No PC, mało osób ogólnie gra na PC-tach. On jest, ale miałem laga. Wiesz co?
Nie, bo jest droższe.
Aha.
Chodź, Chrobson.
Co został chrupek?
Pal się.
Co został chrupek?
No, bo ja prawie teraz o 200 jak
Na ile jeszcze nie dobija, nie dobija.
Nie dobijaj, nie dobijaj, weź miał mniej. O kurde. Dobra, jeszcze jeden meczek.
Nie no, wiecie, bo ja mam takiego fajnego kolegę, który jest taki dobry.
Mhm. Ogólnie w teamie jest dużo osób fajnych, niektórzy są bardziej źli tacy, można powiedzieć. Taki jeden pan. No.
Off.
O. Jak chcecie być w teamie, to pamiętajcie, nie wyzywajcie, to jest przede wszystkim. I linka macie w opisie, wbijajcie, nie?
No.
Tak, to byś zedytowało.
Kurde. Dobra, ostatni meczyk, 5 meczy, tak na końcówkę.
Dobra, tyle.
Jeszcze jeden.
Wygraliśmy.
Ta, wygraliście.
Srali się.
5-3 jest. Dobra.
5, 5, 3.
No tak, ale my trochę gramy krótsze, można powiedzieć. Ten Buszu gra od piątego, jak ja gram od dwóch.
Oni są uzależnieni, to nie moja wina.
Ta, ja jestem uzależniony od
No, wy.
Jak ja gram w Fortnite tylko żeby odcinki nagrywać.
Trochę najwięcej.
Okej.
Nie, ja ginę, ja ginę, nie ma szans.
Chodź no do.
Pompa za 30 działa. O, ale łatwo.
Fajnie.
Dobra. No i to by było na tyle.
Dawajcie ostatnią, 10.
Nie, to już będzie koniec, wiecie. Dobra. To by było na tyle. Subskrybujcie, lajkujcie kanał Paku oczywiście. No, nikt nie ma z teamu tak jakby kanału, więc nie zapromujemy nikogo. XD. No, my byliśmy Paku i wiecie o co chodzi. Z nami był Team Pro, znany również jako Buszu 1256 i znany również jako Chrobson, znany jako kurde Patryk Bożecki. O kurde. Dobra, dobra, więc siema. Siema.
Dobra, dawajcie.
Dobra, weźcie się zaśpiewajcie.
Będzie
Ej, weźcie zaśpiewajcie jeszcze, to już jest koniec.
na kanale.
To już jest koniec.
Koniec.
Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Dobra, elo. Dobra, więc to jest już koniec. <laughs> Nie ma już nic.
Nie ma już nic. Jesteśmy wolni.
Siema.